Dół. Idzie, idzie, idzie.
Szykuje się Adrian Brodnica.
Mocno jedziesz. Góra! Idzie!
Zostaje 180.
Zasłaniam się, Wojtek?
4. Dobra.
Góra! Idzie!
Bardzo ładnie. Brawo. Rafał.
Ile?
163. 4.
Dawaj, niżej, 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 niżej. Dobrze, góra! Góra!
3, 4, dawaj!
Mocno. Mocno! Góra!
Góra! Idzie! Dawaj, ładnie! Wynik 142,5 kg, ilość punktów to jest 106. Zdobył Adrian Karbowski. Zapraszam.
Fota jak się patrzy. Na NK.
Drugie miejsce z wynikiem 190 kg i z ilością punktów 115 Kazimierz Ryż. Panie, gratulacje. Proszę bardzo. I nagroda.
I zdjęcie z...
O, i z mistrzem.
Uśmiech.
No i teraz fenomen naszych zawodów, mistrza mistrzów, Rafała Melskiego. Zapraszamy.
Mistrza.
205 kg.
Zdrowa, będziesz miał z czego pić.
Dzień dobry, nazywam się Mariusz Strzeliński, kulturystykę uprawiam od 20 lat. Mam na swoim koncie 5 tytułów Mistrza Świata, 2 tytuły Mistrza Europy i 3 tytuły Mistrza Świata. Jestem żonaty, mam trójkę dzieci, mam 37 lat. Mieszkam w Pasłęku.
Ile trzeba trenować, żeby dojść do takich sukcesów jak pan?
No niestety, ta dyscyplina wymaga cierpliwości, wytrwałości. Nie da się rozbudować masy w przeciągu 6 czy 12 miesięcy. Potrzeba na to więcej czasu, więc to jest sport raczej dla osób cierpliwych, wytrwałych i konsekwentnych.
Ile razy w tygodniu pan ćwiczy? I po ile godzin?
Trenuję 5 razy w tygodniu po około 90 minut na jednej sesji treningowej. Jeżeli jest to okres przygotowawczy do zawodów, trenuję 2 razy dziennie. Rano ćwiczenia aerobowe około 50-60 minut, po południu trening siłowy około 60-90 minut.
Który tytuł jest dla pana najważniejszy?
Chyba najbardziej takimi znaczącymi tytułami, no chyba dla każdego zawodnika są to tytuły międzynarodowe, czyli Mistrzostwo Europy, Mistrzostwa Świata. Najbardziej prestiżowe, najbardziej chyba cenione przez sportowców.
Jakby pan zachęcił właśnie młodych sportowców do uprawiania kulturystyki?
Na pewno warto korzystać z każdej rekreacji ruchowej. Czy to będzie basen, czy to będzie siłownia. Jeżeli pogoda nie pozwala nam spędzać wolnego czasu aktywnie na podwórku, więc jest alternatywa siłownia, na przykład w złą pogodę czy w okresie zimowym. Jak najbardziej. Jeżeli komuś zależy na poprawieniu swojej sylwetki, zredukowaniu tkanki tłuszczowej, zwiększeniu wydolności, wytrzymałości, siły, jak najbardziej polecam siłownię.
A jak pan oceni kondycję naszych sportowców tutaj z Brodnicy?
A, jestem pod wrażeniem. Silni chłopacy. Mieliśmy tutaj okazję widzieć, jak wyciskają ciężary przekraczające nawet 200 kg. Jestem pod wrażeniem po prostu.
Dziękuję panu za rozmowę.
Ja również dziękuję. Pozdrawiam wszystkich czytelników portalu e-Brodnica i zapraszam do wspólnych treningów i do zakupów w sklepie PBC na ulicy Ogrodowej.